Proszę powiedzieć, w którym miejscu pan się znalazł, reżyserując ten spektakl? Czy to jest jakieś szczególnie nowe doświadczenie?
To jest bardzo dziwna sytuacja, dlatego że ja robiłem reżysersko prapremierę tego tekstu, polską prapremierę, ponad 20 lat temu. I właściwie nie myślałem, że wrócę do tego tekstu. Ale w momencie, kiedy jakby pojawiła się taka chęć jakby i od zespołowa, i od dyrekcyjna, żeby jakby wykazać się taką inicjatywą, no to ten tekst przyszedł mi natychmiast do głowy, zwłaszcza że jak spojrzałem na niego, on rzeczywiście naprawdę nie stracił na aktualności, poza drobiazgami takimi technicznymi typu wymiany poszczególnych słów, które dzisiaj brzmią po 30 latach archaicznie już dosyć. To myśmy pod tym względem troszkę to podczyścili razem z zespołem, korzystałem z propozycji, jakby nadać współczesność temu językowi, który tam funkcjonuje. Ale generalnie problem zabawy i to, do czego one prowadzą, nic co się nie zestarzało, nie zmieniło. Ja uważam, że bardzo mocno, jeszcze mocniej dzisiaj brzmi, bo naprawdę dzieci jeszcze bardziej są dzisiaj zostawione sobie niż kiedyś.
A dla kogo jest ten spektakl? Dla dzieci czy dla rodziców?
Myślę, że to jest i dla rodziców, i dla młodzieży. To znaczy dla przyszłych jakby rodziców pewnie. Taki, no nie chcę moralizatorsko się, ale uwrażliwiający na pewną sprawę, pokazujący pewną sprawę, nawet czasami w sposób zabawny, bo nie ma co ukrywać, że w tym tekście jest dużo takiego koloru, takiej zabawności, takiej dziecięcej naiwności, którą my tu nie gramy dzieci, naiwnych dzieci. Raczej staramy się posługiwać środkiem prawdy, czyli prawda ma o tym zadecydować, bo dziecko po prostu jest naturalne w prawdzie i jakby z tego wychodzimy do aktorstwa. Myślę, że Maje, jak to pisała, też myślała o tym, że kiedy będą grali dorośli, muszą grać z sobą, swoimi środkami, nie udawać dzieci, no bo to jest niedopuszczalna jakby sytuacja. Byłoby nie do zniesienia chyba takie przedstawienie, kiedy oni by grali, dzidzi budzili, grali dzieci.
Co jest prawdą w tym spektaklu? Co jest prawdą w tym spektaklu?
Jeszcze raz? Myślę, że niestety pewna nieuniknioność ofiary i kata. To znaczy to, że Ktoś jest od początku jakby wskazany i skazany na ofiarę i ktoś od początku do końca jest jakby katem. Chociaż też to się to wymienia, jak to w dziecięcym świecie, że jakby akcenty się te mieszają ze sobą, tak bym to określił. Ale generalnie jakby to jest najistotniejsze chyba w tym i jakby prawda tej sytuacji nieuniknioności ofiary i nieuniknioności kata jest jakby podstawą, tak bym to powiedział.
Czy ten spektakl tłumaczy pewne prawidła wyłącznie, czy namawia do zmiany tych prawideł?
Ja myślę, że pokazuje, że tu no, trzeba to powiedzieć, że on się kończy tragicznie, śmiercią jednego z dzieci, ale ta śmierć jest taka przypadkowa, niby oczywista, a zupełnie przypadkowa i właściwie zobojętniona. Że nie jest jakby wielkim doznaniem przeżycia. Wszyscy się rozbiegają, a dziecko zostaje samo zakopane, kiedy piaskownica staje się grobowcem. Ale myślę, że warto sięgnąć jakby po taki temat, dlatego że no ciągle mamy takie informacje, że takie rzeczy się dzieją. To jest dziecko, to są gwałty te małolackie, że tak powiem, to są historie dopalaczy i co chwilę, no teraz gdzieś rękę komuś obcięto przedwczoraj, bo toczy się proces matki Madzi z Sosnowca, no po prostu jakby to jest nasza taka jakby lustro tego, co się chyba dzieje troszkę dookoła, a przy okazji w bardzo moim zdaniem atrakcyjnej formie i dającej fantastyczne możliwości takiego poszerzenia emploi i zetknięcia się z innym graniem dla aktorów, którzy są w tym teatrze przyzwyczajeni do nieco innego jakby grania, a to jest, traktujemy to jako też pole takiego no, studyjnego podejścia, czyli zderzenia się z czymś innym. Ja wiele lat pracowałem w dramacie, a teraz pracuję... Zabiją nas piłkami zaraz. Główna zabawa, czyli zabawa w rzucanie kulkami. Także myślę, że dla nich jest to też ciekawa przygoda i ja to widzę w ich oczach, w ich sercach, że oni są w to zaangażowani i że sprawia im to radość pracy. A to też jest bardzo ważne.
Czy będzie to spektakl przekroczeniowy w jakiejś mierze, czy będzie to po prostu spektakl o czymś?
Pewnie minimalnie tak, bo samo pokazanie wprawdzie w nieco symboliczny sposób, ale jednak śmierci na scenie jest mocnym akcentem i to nie unikamy tego i nie bronimy, ale też nie możemy tego uniknąć. To też musimy jakby tego środka dotknąć, o tak bym powiedział.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.